Cześć, tutaj Elfik i mój bałagan. Chyba nie ma już takich osób, które nie widziały filmu A Star is Born. Ja także go widziałam i, i jestem zachwycona. Nie sposobem montażu, nie reżyserią, nie ujęciami, tylko grą aktorską, czy jakby to nazwać chemią, jaka jest pomiędzy postaciami i aktorami, kto ich tam wie. W każdym razie postanowiłam narysować scenę z tego filmu i bardzo długo zastanawiałam się, jakie wybrać narzędzie do tego. I wiecie, co mi przyszło do głowy? Jest taka jedna rzecz, okej, może jest ich więcej, która doskonale nadaje się zarówno do rysowania, przynajmniej według mnie, i do pisania, na przykład notowania sobie tekstów piosenek w zeszycie. I jest to długopis. Wiem, że wiele osób nie lubi tej techniki, bo jest ona dosyć trudna, dlatego postanowiłam, hej, nagram o tym filmik i opowiem Wam co nieco o technikach rysowania długopisem przy okazji właśnie pracy nad sceną z filmu A Star is Born. Więc jeżeli lubicie rysować na lekcjach i zazwyczaj macie pod ręką tylko długopis, to myślę, że dzisiejszy materiał może Wam się spodobać, więc zapraszam do oglądania. Rysowanie prawie zawsze zaczynam od testów, bo lubię eksperymenty, a nigdy nie wiem, czy dany papier poradzi sobie z danym medium. Zwłaszcza dziś, kiedy wybrałam sobie nietypowy papier, taki w odcieniu naturalnego brązu z S M L T. Pomyślałam, że jeśli do długopisu dodam biały żelopis, to bardzo ładnie uda mi się narysować światło w tle, podczas gdy twarze bohaterów pozostaną w cieniu. A do takich zabiegów właśnie najlepiej nadają się papiery inne niż biały. Zatem światło i mrok, blask reflektorów i usuwanie się w cień. Bardzo lubię, gdy narzędzia, jakich używam, pasują do opowiadanej historii. W tym wypadku użycie długopisu wydaje mi się bardzo uzasadnione. To długopisem zwykle zapisujemy słowa piosenek, które wpadły nam do głowy. I mi długopis kojarzy przede wszystkim z czasami, gdy rysowałam w szkolnych zeszytach podczas lekcji. Lata praktyki sprawdziły, że zaczęłam... Sprawdziły. Sprawiły, że zaczęłam czuć to narzędzie i nauczyłam się je kontrolować. Długopisem można rysować na wiele sposobów. Można stosować na przykład długopis wyłącznie do robienia konturów albo cieniować przy użyciu kreskowania. Wtedy większe zagęszczenie kreseczek oznacza ciemniejszy cień. W obu tych sposobach odcień tuszu pozostaje taki sam. Ja jednak uwielbiam stosować długopis tak, by cieniować nim na gładko. Nie jest to łatwe, ale to da się wyćwiczyć. Sekret polega na tym, by czubkiem długopisu jedynie lekko dotykać kartki, ale nie naciskać, tak jak to robimy podczas pisania.
Cieniujemy, stawiając delikatne kreski jedna przy drugiej. Ważne jest to, żeby nie robić zygzaka, tylko stawiać pojedyncze kreski, bo zygzak sprawia, że w miejscach zakręcania długopis wypluwa więcej tuszu i tworzy się taka brzydka plama. Pamiętajmy też, by kolor budować stopniowo. Kolor znaczy odcień, budować stopniowo. Pierwsze warstwy mogą być prawie niewidoczne i w tym miejscu zwykle każdy się wkurza i zaczyna mocniej naciskać. Nie rób tego. Znaczy, wiem, i tak to zrobisz, ale no, no nie, nie rób. Spokojnie i nienerwowo nakładaj kolejne warstwy, tak żeby uzyskać miękkie przejścia. Jeżeli długopis faktycznie przestaje pisać, bo to się zdarza, to rozpisz go sobie na osobnym kawałku papieru. To raczej jest technika dla osób spokojnych, czyli nie dla mnie, i dla niepijących kawy. Mi po kawie trzęsą się ręce, a to też utrudnia pracę. Ale mimo wszystko mam wrażenie, że rysowanie długopisem działa uspokajająco, tak jak palenie fajki. Ja nigdy nie paliłam fajki, ale jeden z moich profesorów na studiach powiedział, że podtrzymywanie żaru w fajce wymaga skupienia i dzięki temu jesteśmy, zapomnieć w sta- jesteśmy w stanie zapomnieć o tym, co nas zdenerwowało. Pewnie dlatego hobbity są takie spokojne. No może poza jednym. Podobnie działa rysowanie długopisem. Spokojne dłubanie w rysunku i budowanie światłocienia dla wielu osób okaże się bardzo relaksujące. Stresujące natomiast jest wykonanie samego szkicu, bo ewentualnych błędów nie da się tak po prostu usunąć. Ja proponuję skorzystanie z ołówka do zrobienia szkicu lub wykonanie linii takie bardzo delikatne, bez stosowania nacisku. O szkicowaniu mam jednak osobne filmy, więc dam je w karcie lub w opisie, jeśli nie zapomnę. A jeśli zapomnę, to mi przypomnijcie tak jak zawsze. Kolejnym problemem, na jaki możemy napotkać, są plamy, jakie czasem robi długopis. Przeczytałam w sieci, że najlepiej jest wycierać po prostu co jakiś czas końcówkę długopisu, ale chyba mam jeszcze lepszą radę. Zmień długopis. Tak. Niektóre egzemplarze plamią, a inne nie. I to wcale nie zależy od ceny albo marki długopisu. Zdarzały mi się długopisy takie reklamówkowe, z którymi pracowało mi się tak przyjemnie, że wypisywałam je do samego końca, a zdarzały się markowe, z którymi się nigdy nie polubiłam. Ja najbardziej lubię takie, które podczas pisania lekko klikają. Jestem uzależniona od tego dźwięku klikającego długopisu. Jak już wspominałam, rysunek wykańczałam białym żelopisem. U mnie sprawdza się Gelly Roll z Sakury, ale wiem, że wielu osobom się po prostu nie sprawdził, więc jeśli macie swoje ulubione, to podzielcie się rekomendacjami w komentarzach, żeby inni także mogli znaleźć coś dla siebie. Jak być może wiecie, uwielbiam uzupełniać swoje rysunki kawą, więc zaparzyłam sobie wyjątkowo mocną i pochlapałam nią papier, ale wcześniej zabezpieczyłam te fragmenty, których nie chciałam pobrudzić. Zdecydowałam się także obszarpać brzegi, lekko je pogiąć i zabrudzić patyną. Uważam, że takie zabiegi to jest integralna część rysunku i sposób na przekazanie emocji. Dopisałam więc także teksty piosenek, ale takim niedbałym, lekarskim pismem, wiecie, jakby dopiero co przyszły mi do głowy.
A gotowa praca wygląda tak. Dajcie znać, jak wam się podoba. Albo nie podoba, no takie wasze prawo. Okej, w tym filmiku to już wszystko. Dajcie mi znać, czy przekonaliście się chociaż troszeczkę do tej techniki i jak zwykle zachęcam was do tego, żebyście podsyłali mi tematy na rysunki oraz linki do swoich rysunków. Zapraszam też na moją grupę ELFOCZKI, gdzie można publikować swoje prace i otrzymać no to, co chcecie otrzymać, albo na przykład jakieś porady, albo ocenę, albo, albo po prostu łapki w górę. To tyle. Jeżeli lubicie elfy, albo rysowanie, albo mnie, to subskrybujcie kanał, lajkujcie fanpage, piszcie komentarze i dawajcie łapki w górę. Cześć! Nie grą ak- Właśnie grą aktorską, wiesz? Właśnie tym cię zachwycił ten film, Barbaro.